Stawiam panu zarzuty działania w zorganizowanej grupie przestępczej. Pranie brudnych pieniędzy.
Jakie prokuratura ma dowody, że dawali czy przyjmowali łapówki?
Mamy coś na sumieniu?
Telefony są na podsłuchu, CBA węszy wszędzie.
Pani brat został oskarżony o poważne przestępstwa.
Przecież pan doskonale wie, że to nie jest prawda.
Jednak podejrzewam, że bardzo trudno to będzie udowodnić.
A pan mi się nie powinien przedstawić? Kim pan w ogóle jest?
Zdaje się, że odwaliliśmy kawał niezłej roboty.